Hej, ja jestem Gaks, a w tym odcinku powiem wam moje przewidywania co do daty wyjścia do sklepu piłkarek. Zaczynajmy. Okej, więc przyznam, że sporo z was chciało, żebym zrobił nowy film na temat piłkarek. Więc oto i on. Nie mam żadnych przecieków ani nic, bo nie pracuję w Epic Games, ale mam za to moje własne przewidywania i przemyślenia. Więc patrząc na to, że piłkarskie skiny nie wyszły na finał Ligi Mistrzów, ani na finał Superpucharu Europy, to w sumie ciężko określić, kiedy dokładnie mogą te skiny powrócić, bo Epic Games nie daje ich do sklepu od dłuższego czasu na żadne z najważniejszych wydarzeń piłkarskich. Jednak moim zdaniem piłkarze mogą powrócić w te dni, 20 i 21 października, bo wtedy wraca Liga Mistrzów i rozpoczyna się jej faza grupowa, więc może wtedy wrócą, bo jednak jest to całkiem duże wydarzenie. Jeżeli jednak nie wrócą, to mogą powrócić na półfinał lub finał tych rozgrywek, bo na 1/8 i ćwierćfinały raczej nie będą z powrotem w sklepie, jeśli nie wrócą na fazę grupową. Półfinały są 27 i 28 kwietnia i 4 maja oraz 5 maja 2021 roku. Finał natomiast to wydarzenie, na które naprawdę już mogą powrócić i byłem niemalże pewny, że na poprzedni finał wrócą. No i nie wróciły, ale może będą na ten, kto wie. Finał rozgrywek w 2021 roku jest 29 maja. Mogą też wrócić, co jest najbardziej prawdopodobne i tu już na 100% wrócą 11 czerwca 2021 roku, ponieważ wtedy rozpoczynają się Mistrzostwa Europy, więc jeżeli jeszcze wcześniej nie wrócą, to na pewno możecie się ich spodziewać właśnie wtedy. Pamiętajcie też, że istnieją piłkarki jako zombie, więc jest tu szansa, że razem z zombie piłkarkami, które pewnie powrócą około Halloween, czyli pod koniec października, do sklepu powędrują też te normalne. Moim zdaniem miałoby to sens. Mogą je też wydać w kompletnie randomowy dzień. Tak po prostu, bez żadnej okazji. Bo czego w tym czekaniu na skiny w sklepie się nauczyłem, to tego, że ludzie pracujący w Epic Games co do skinów absolutnie nie postępują logicznie. I tym akcentem zakończyłbym moje przewidywania. Więc no co mogę powiedzieć, trochę czasu mnie nie było, ale jest to spowodowane tym, że miałem mało czasu, a poza tym zachorowałem. Może być to słychać na tym filmie, ale aktualnie jestem przeziębiony. W każdym razie to są osoby, które niemalże 2 tygodnie temu napisały hashtag skiny. Wyświetlają wam się teraz na ekranie. Jeżeli ty chcesz znaleźć się w następnym filmie, to napisz hashtag wrócą, bo każdy liczy, że piłkarze będą niedługo dostępni znowu do kupienia. A, i jeszcze Bezni napisał hashtag naprawa. I pomimo, że nie napisał tego pod ostatnim filmem, tak jak należy, to oglądam go od jakiegoś 10 sezonu, więc miło tak zobaczyć, że nawet więksi twórcy mnie oglądają. Także no, też go do tego filmu dodałem. Chyba rozumiecie, o co mi chodzi. W każdym razie to już wróciłem. Dzięki za oglądanie. Życzę wam, abyście mieli epicki dzień. Cześć!